A teraz aktualny wicemistrz Polski, uczestnik Igrzysk Olimpijskich w Paryżu. Dwukrotny zwycięzca Grand Prix Baborówka Dawid Kubiak. Już świetnie pojechał na koniu Harold, który pokazał tutaj swoje olbrzymie możliwości. Jest w tej chwili Dawid Kubiak na Haroldzie na miejscu czwartym, a tym razem na bardziej doświadczonym koniu Schuler, który należy do taty zawodnika, do pana Grzegorza Kubiaka. Schuler wyhodowany w stadninie koni Ochaby. 6. Dawid Kubiak i Schuler 69,24. Ależ ma formę ten zawodnik. Dwa konie dzisiaj przeprowadzone bezbłędnie. Ale co tam, proszę Państwa, taki parkour 145 cm, kiedy w miniony poniedziałek w Paryżu jechało się konkurs olimpijski z przeszkodami o wysokości 165 cm, oczywiście na innym koniu, ale on tam jechał jak równy z równymi, z najlepszymi jeźdźcami świata. No i ta